Zbliżamy się do końca naszej dwumiesięcznej wyprawy po krajach bałtyckich. Wilno to jeden z ostatnich przystanków na naszej trasie.
Tutaj urodziła się moja mama, ale w wieku 5 lat jej rodzice, czyli moi dziadkowie, w ucieczce przed przymusową rusyfikacją opuścili Wilno i zamieszkali w Szczecinie. Ja też tutaj byłem ostatni raz, mając mniej więcej 5 lat. Ciekawi mnie, czy cokolwiek jeszcze stąd pamiętam.
Witamy na kanale Endless Travel i zapraszamy do odcinka.
Jadąc do Wilna w miejscowości Purnuszkies, około 26 km od Wilna, trafiliśmy na coś takiego. Centrum Europy. Na tablicy informacyjnej napisane jest, że to jest to prawdziwe centrum Europy, bo jakby się tak dobrze wczytać, to tych centrów Europy jest kilkanaście i chociażby jedno jest u nas w Suchowoli na Podlasiu, ale to jest to prawdziwsze centrum Europy. Zobaczymy, czy rzeczywiście jest takie prawdziwe.
To wygląda, że ten jednak jest taki prawdziwszy, bo w Suchowoli nie był taki okazały. A tu jest róża wiatrów. Jestem? <laughs> Jestem w środku Europy.
A w jednym z tych domków, które przed chwilą widzieliście, można sobie kupić certyfikat zaświadczający, że tutaj byliście na środku Europy, tym prawdziwym.
No, koszt w sumie 3 euro, także gdybyśmy mieli pieniążki, to Łukasz by sobie wziął.
Pewnie, powiesiłbym sobie na ścianę.
<laughs> Tylko wygrzebaliśmy 1 euro.
A tak swoją drogą to ciekawe jest to, jak każdy dla własnych potrzeb wyznacza granice Europy. No w sumie nie tylko Europy, bo są tacy niektórzy, co dla własnych potrzeb zmieniają granice własnych państw. Ale to już inny temat. Miejsce w Wilnie, mimo tego, że miasto, to wydaje mi się, że chyba jeden z najlepszych takich miejskich parkingów, jaki do tej pory trafiliśmy. Bo tak stoimy. Tu w sumie takie podwórko jest naokoło nas. I mimo tego, że w centrum, to wychodzi na to, że będzie cisza, spokój.
Bliziutko do wszystkich atrakcji.
5 euro to kosztuje. Jedyne, czego by się jeszcze zachciało, to wody i możliwości wyczyszczenia kasety.
Co to da?
Byłoby jak na kempingu wtedy.
Tu z tymi parkingami jest bardzo często tak, że trzeba ściągnąć taką aplikację, Snab się to nazywa, i przez tą aplikację wpisuje się numer telefonu, podpina się tam czy kartę, czy płatności Google'a i przed wjeżdżaniem na parking, jak macie po prostu taki szlaban, to się klika w aplikacji i szlaban się otwiera. No, pełna magia. A mówili, że to Tallinn taki internetowy.
W tym roku Wilno obchodzi 700 lat istnienia, a wszystko zaczęło się tutaj, na wzgórzu Giedymina. Wielki książę litewski, przebywając w okolicy, miał sen. Śniło mu się, że żelazny wilk, siedząc na tym wzgórzu, wył do księżyca. No i kapłan w ten sposób zinterpretował ten sen, że w tym miejscu ma powstać miasto, którego sława sięgnie tak daleko jak wycie wilka. No i tak powstał zamek, a później cała reszta. Pierwsze wzmianki o Wilnie i Zamku Górnym pochodzą z 1323 roku i ten rok uważa się oficjalnie za początek miasta. Z górnego zamku niestety pozostała tylko wieża Giedymina. Oczywiste jest, że w Wilnie są miejsca, które trzeba zobaczyć, tak jak Ostra Brama, miejsce święte, gdzie wisi obraz Najświętszej Marii Panny. Kościół Świętej Anny, wybudowany z 33 rodzajów cegieł.
Pomnik Adama Mickiewicza, romantycznego wieszcza w otoczeniu sześciu kamiennych scen z Dziadów. Ulica Literatów, gdzie wiszą tablice dedykowane literatom związanych z Wilnem i Litwą. Uniwersytet Wileński, po którym stąpali Mickiewicz, Słowacki czy Miłosz. Pałac prezydencki, który upodobali sobie władcy tych ziem, od cara po dzisiejszego prezydenta. Plac katedralny z bazyliką, dzwonnicą katedralną, muzeum i pomnikiem Giedymina. A jak chcecie, żeby spełniło się marzenie, to musicie przyjechać do Wilna. Na placu katedralnym między dzwonnicą a bazyliką odszukać płyty z napisem Stebuklas, co po litewsku oznacza cud. Stanąć na płytce, pomyśleć życzenie i się obrócić.
Na pewno się wtedy spełni.
Ale nas najbardziej interesuje Zarzecze, a raczej Republika Zarzecka, bo tutaj moja mama spędziła pierwsze lata swojego dzieciństwa.
Poza tym jest to bardzo ciekawy twór.
Zapraszamy. Albo i nie. Będzie można wyciąć.
Dawno, dawno temu, jak Wilno otoczyło się murami, część za rzeką Wilejką pozostała na uboczu. No i tamtą część miasta chętnie zamieszkiwali Żydzi.
Zarzecze uchodzi za jedną z najbardziej urokliwych części miasta, chociaż do niedawna była bardzo zaniedbaną. Przed wojną była to dzielnica żydowska, po wojnie mieszkali tutaj głównie artyści i ludzie z marginesu społecznego. Dzisiaj jest to miejsce artystów, intelektualistów i przedsiębiorców. 1 kwietnia 1997 roku Zarzeczanie ogłosili swoją niepodległość. Powstała Artystyczna Republika Zarzecza. Republika ma tablicę informującą o przejściu granicznym, prezydenta, własną walutę, 4 flagi, używane zależnie od pory roku. Ma też własną armię składającą się z 12 osób, a główne święto narodowe ustanowione jest na 1 kwietnia. Miejsce obrad władz Republiki znajduje się tutaj, w restauracji. Jak każda szanująca się republika posiada również własną konstytucję, która przetłumaczona jest na ponad 50 języków i składa się z 41 punktów.
Na tej tablicy można przeczytać takie punkty, jak na przykład człowiek ma prawo być niekochanym, aczkolwiek niekoniecznie. Ale co nam się jeszcze podoba, to człowiek ma prawo kochać kota i opiekować się nim. Ale jeszcze było coś o kocie. Kot nie musi kochać swojego gospodarza, ale w trudnej chwili powinien mu pomóc.
W polskim języku jest 38 punktów i 3 dodatkowe, ale na przykład tu z boku, nie wiem co to za język, jest już 41.
Wychodzi na to, że pamięć dobra, ale krótka, bo z moich poprzednich odwiedzin w Wilnie to może mi tak dzwonnica świta, ale w sumie nie wiem, czy to po prostu pamiętam, czy pamiętam, że zdjęcie stamtąd mam.
No i jeszcze Ostrą Bramę zapamiętałeś.
A, no, Ostrą Bramę, tak. I wszyscy się pod nią żegnają.
Nic się nie zmieniło od tamtego czasu.
Gdzie teraz idziemy?
No jak to gdzie? No cmentarz.
Być może nie dla wszystkich będzie to atrakcja, ale jest to jeden z obowiązkowych punktów odwiedzin Wilna. Zespół cmentarny składa się z cmentarza Stara Rossa, Nowa Rossa, cmentarza wojskowego oraz mauzoleum Matka i Serce Syna. Pierwsze wzmianki na temat grzebania ofiar na cmentarzu w Starej Rossie pochodzą z 1436 roku. W tamtym czasie grzebano tutaj ofiary morowego powietrza.
A morowe powietrze to nic innego jak przyczyna występowania wielu zakaźnych chorób, takich jak cholera, czarna ospa czy febra. W tamtych czasach przed odkryciem drobnoustrojów ówcześni myśleli, że przyczyną moru czy też pomoru jest właśnie powietrze.
Jako nekropolia miejska cmentarz został wpisany w 1801 roku, a w 1802 wybudowano pierwsze katakumby. Miejsca pochówkowe na Starej Rossie skończyły się w 1847 roku. Z tego względu po drugiej stronie ulicy powstała kolejna część, tak zwana Nowa Rossa. Po opuszczeniu Wilna przez polskich mieszkańców w 1945 roku rozpoczęła się dewastacja nekropolii. Nagrobki były niszczone przez wandali, a teren nekropolii stał się miejscem spotkań półświatka. W grobowcach urządzano składy materiałów budowlanych oraz warsztaty. Jednak najbardziej tragiczny dla cmentarza okazał się rok 1952, kiedy to zniszczono monumentalne katakumby.
Z marszałkiem Józefem Piłsudskim spotkaliśmy się już w pierwszym odcinku w Druskiennikach. Widzimy się z nim też w ostatnim odcinku Mauzoleum Matka i Serce Syna. Tutaj spoczywa serce Piłsudskiego obok ciała jego matki. Marzeniem Piłsudskiego było to, żeby jego serce znalazło się blisko żołnierzy walczących o Wilno. No i prośba została spełniona. Reszta marszałka znajduje się na Wawelu. Mauzoleum znajduje się w samym środku kwater żołnierskich, gdzie spoczywają ochotnicy walk o Wilno z roku 1919-1920 oraz żołnierze biorący udział w wyzwoleniu Wilna w operacji Ostra Brama w 1944 roku. Miejsca pochówkowe na tych cmentarzach skończyły się w 1967 roku, a w 1969 cmentarz został wpisany do rejestru zabytków. W sumie my wszędzie, gdzie czytaliśmy, to było opisane, że to takie zaniedbane, zapuszczone, dużo pomników poniszczonych, a tak naprawdę wydaje się, że to jest wszystko okej, no, wykoszone, żadnych chaszczów nie ma, no. A to, że pomnik kamienny sprzed 100 lat nie wygląda jak taki sprzed roku, to chyba jest sprawa oczywista.
Bardzo klimatyczny jest ten cmentarz, o ile można tak o cmentarzu powiedzieć, ale robi wrażenie.
No wydaje nam się, że jak tylko ktoś ma chwilę i jest gdzieś tutaj w okolicy, to można przyjechać, zobaczyć. Wcale nie trzeba jakoś zgłębiać mocno historii, wystarczy się przejść.
Będąc w Wilnie, żal byłoby nie przyjechać do dawnej stolicy, jeszcze wtedy pogańskiej Litwy. Miejscowość Troki słynie z zamku na wyspie.
Potężny, okazały zamek wybudowany w XIV wieku, zniszczony w XVII, odbudowany w XX, no i to jest teraz traktowane jako dobro kultury i super zabytek. Taka właśnie dosyć kontrowersyjna sytuacja, bo sporo osób uważa, że jeżeli coś zostało odbudowane, to nie powinno być traktowane jako zabytek.
No i coś w tym jest, mi się wydaje.
Wejście do zamku to koszt 12 euro.
No i o ile z zewnątrz on został odbudowany, to te komnaty w środku zamku nie są zrobione tak, jak były zrobione. Także to już zostawiamy wam pod rozwagę, czy warto tam wchodzić i to oglądać.
No ale z zewnątrz wygląda bardzo okazale.
Tak, tym bardziej, że jest otoczony wszędzie wodą. Wygląda to fajnie. Zobaczycie na dronie.
A jak już będziecie w Trokach, to warto się zapoznać tutaj z kulturą, kuchnią, tradycją wymierającej już tak naprawdę grupy etnicznej Karaimów.
Karaimów z Turcji sprowadził na Litwę wielki książę litewski Witold w XIV wieku. Niezwykle wierni i uzdolnieni wojskowo stanowili jego gwardię przyboczną. Karaimi to bardzo zamknięta grupa, która swoją religię opiera wyłącznie na Starym Testamencie. Dekalog jest ich głównym wyznacznikiem moralnym. Karaimem trzeba się urodzić, nie da się wstąpić do ich wspólnoty religijnej. Grupa ta pozostaje bardzo hermetyczna, a coraz częściej występujące mieszane małżeństwa nie sprzyjają zwiększaniu się liczebności tej małej grupy etnicznej. Charakterystyczne kolorowe domy, które zobaczymy w Trokach przy ulicy Karaimskiej, wyróżniają się tradycyjną budową. Od frontu na ulicę wychodzą trzy okna, jedno dla Boga, jedno dla księcia Witolda i jedno dla gospodarza. No i jak każda kultura, Karaimowie też mają swoje tradycyjne jedzonko, takie pierożki nadziewane różnymi rzeczami.
Winy.
Kibiny. Takie ciasto drożdżowe,
To jest drożdżowe jest?
no z dobrym nadzieniem, w sumie drożdżowo-serowe. Smakuje to nawet spoko. Ela mówi, że to nie jest ciasto drożdżowe.
Na pewno nie jest. Ono jest takie chrupiące, takie bardziej przypomina trochę francuskie, a trochę takie ciasto kruche. Jakieś pewnie ich tradycyjne. Trzeba poczytać o tym.
Ale jest dobre. Także jak będziecie, to zjedzcie sobie kibinka. Traki to ostatni punkt na mapie naszej wyprawy po krajach bałtyckich.
Postaramy się Wam zrobić jeszcze jakieś podsumowanie, chociaż bardzo tego nie lubimy, bo z finansami to różnie bywa. Postaramy się, ale nie obiecujemy.
Na pewno wkrótce na kanale pojawią się filmy z modyfikacji busa. Głównie będzie to przerabianie bagażnika, który nie został zrobiony tak, jak należałoby to zrobić. Także on będzie modyfikowany. No i co? Standardowo. Dzięki, że byliście z nami i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Cześć!
Jezu, tyle ludzi, się wszyscy patrzą. Ja się wstydzę.
No, bo zainteresowanie jest. Aparat wyciągnięty.
Może pójdziemy gdzieś tam na koniec. Tam daleko.
Może być, ale się rozłoży i ten. Rozłożysz aparat i zaraz będzie to samo.
No ale tam zobacz, tam jest pusto.
No możemy.
Chodź. Ulice Literatów, gdzie wiszą tablice dedykowane. Ulice Literatów, gdzie wiszą tabliczki dedykowane literatom. Jezu, no nie mogę tego powiedzieć. Ulice Literatów, gdzie wiszą tablice dedykowane literatom związanych.
A może twórcą. Trakaj to ostatni punkt.
Trakaj.
Trakaj? A jak to się nazywa?
Traki.
Traki. Nie widzą cię, nie widzą cię, schowałaś się. Jesteś ukryta. Przyczajony tygrys, ukryty kot.
Zarąbista jest, nie?
No.
Obczajka. Można wyjść.
1 kwietnia 97 roku zarzeczanie. To zły patent? Co reszta?
Piłsudskiego.
No jak to? Reszta Piłsudskiego?
Tak. A juki, ale...
Po karaimsku. W sumie mieliśmy tego nie mówić, ale fajnie będzie, jak dacie jakiś komentarz, łapkę w górę czy coś, bo to jedyny sposób na to, żeby te filmy się gdzieś wybijały.